Witam wszystkich bardzo serdecznie w Łebskim Kasynie. Dzisiaj, jak możecie już zobaczyć, będzie recenzja Ardenów, jedna z pierwszych gier od GMT, które miałem. Tak, był Stalingrad, była Holandia, tak naprawdę Market Garden. I teraz nadszedł czas na Ardeny, czyli prawda, Battle of the Bulge, bitwa o <laughs> wybrzuszenie. Tak, bitwa o wybrzuszenie, która chyba szerzej znana, myślę, przynajmniej w Polsce jako bitwa o Ardeny. 16 grudnia niemiecka operacja przeprowadzona przez trzy niemieckie armie, bodajże wchodzące w skład grupy armii B pod dowództwem Modla. No i miało ono za zadanie okrążyć, tak naprawdę oddzielić Amerykanów od sił brytyjskich i zniszczyć tam chyba trzy alianckie armie. No wiem, jak to się skończyło. Nie do końca pozytywnie, przynajmniej dla III Rzeszy, ale kto nie ryzykuje, ten nie je, prawda? I tutaj właśnie ryzyko, niestety, spowodowało też znaczne uszczuplenie sił niemieckich. No ale dobra. A więc tak, pudełko. Jeśli chodzi o pudło, no to oczywiście ładna grafika, wszystko ładnie, pięknie. Mam zastrzeżenia oczywiście do tego. Ja bym tutaj wolał, skoro to jest niemiecka ofensywa. Prawda, tu mieliśmy ofensywę aliantów. Jednostki są alianckie. Tutaj mamy ofensywę niemiecką, to moim zdaniem tutaj powinien być jakiś, nie wiem, jakaś jednostka niemiecka. Coś związanego z Niemcami. Jak w Stalingradzie. I oczywiście twórcą gry jest Mark Simonitch, czy Simonitch. Prawda, jego seria flagowa. Okej. Co mamy z tyłu? Miniaturka mapy, żetonów i tak dalej. Tak. Oczywiście instrukcja. Instrukcja ma stron, dobra, 32, nie będę tutaj się tak rozpowiadał o tym. Oczywiście klasyczna instrukcja od GMT. To jest, myślę, jedna z dłuższych, razem ze Stalingradem. I tutaj mamy instrukcję połączoną z Znaczy połączoną, oddzieloną od księgi rozgrywki, jak ja to nazywam. Tutaj oczywiście notatki, bardzo mile widziane, samego twórcy, które, prawda, opisują nam, dlaczego dana zasada została wprowadzona do gry i akurat dlaczego w taki sposób. No i przykład rozgrywki, przydatny dla niektórych, dla niektórych nie. Ja akurat chyba należę do tej drugiej grupy, jakoś tak mi to nie przypada do gustu, ale przynajmniej jest. No i tutaj mamy jakiś scenariusz ukazany w jakiejś grafice chyba komputerowej. Scenariusz Pattona. Kontrataku Pattona. Dobra. Znaczniki, ok. To w ogóle dziwne. Tu są jakieś historyczne też notatki na końcu. I punkty zwycięstwa, czy może nie punkty zwycięstwa, ale na mapie ukazane miasto Lisz, czy Liège, większe miasta i miasteczka. Dobra. Znaczniki tutaj mam. To nie było oryginalnie tego opakowania, tego sortownika w grze. Ja sobie je zakupiłem, prawda, burżuazyjnie. <clears throat> I tak, no co, znaczniki jak znaczniki najwyższej jakości. Pokażę wam kilka, żebyście widzieli. O, na przykład tak. No i może jeszcze to. Tak. Tu mamy jednostki bojowe. Na przykład batalion tygrysów niemieckich 301. Tu mamy oczywiście siłę ataku, obrony, punkty ruchu. Na środku to jeszcze w czerwonym prostokącie to jest jednostka elitarna. To wpływa na jej różne, prawda, na jej ogólny stan w grze. Oczywiście dodaje jej różne bonusy. Tutaj mamy pantery, pancergrenadierzy. Bardzo dobra też jednostka niemiecka, takiej zmechanizowanej piechoty oczywiście. Tutaj ogólna jednostka pancerna aliantów. Widzicie, niektóre jednostki pancerne mają swoje sylwetki, jak to jest opisane w instrukcji. Niektóre mają ogólny znacznik, oznaczenie jednostki pancernej, dlatego że iż tu są najprawdopodobniej jednostki mieszane, mieszanych typów. Tutaj jest ogólnie jeden, aczkolwiek no nie wiem. Ok. Dobra, tu jest jednostka artylerii. Jednostki artylerii prosto w tej grze działają po prostu. Tutaj mamy jej zasięg. Zasięg to 4. No i ona dodaje, po prostu przesuwa nam o jedną tabelę w prawo podczas walki. Może porównam tutaj, skoro ja mam już tu Holandię przy sobie, porównamy trochę to. No czemu by nie? Tu w ogóle mam znaczniki z jakiejś innej gry, więc porównamy sobie, patrzcie. Ilość znaczników. Tu mamy Holandię, tu mamy Ardeny. Znacznie więcej jest w Holandii. Jedna sztanca znaczników więcej, znaczy się w Ardenach. W Holandii jest mniej. I jeszcze jedno. Tutaj mamy w Ardenach grubsze znaczniki. Niestety w Holandii są takie białe, cienkie. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Aczkolwiek tutaj nie mówię, że Holandia jest grą jakąś słabą. Oczywiście jest moim zdaniem bardzo grą genialną. Może nie genialną, ale jest grą dobrą, prawda? Ma swoje definitywne plusy. Ale my się zajmujemy Ardenami teraz. Mam tutaj bałagan, niestety. Okej, co dalej? Dalej mieliśmy kartę pomocy, dwie identyczne. One są moje już dosyć, nie widzicie tego, ale takie zdewastowane trochę. Na przykład tutaj. Tego, że rozgrywaliśmy tą grę chyba kilkanaście razy. No może nie, no może przesadziłem trochę, ale jak na taką grę wojenną dosyć dużo razy. I te rozgrywki były, muszę powiedzieć, dosyć emocjonujące, więc czasami naprawdę... No dobrze, że to nie uległo rozdarciu. No bo wiadomo, trzymasz tą kartę, rzucasz kością, patrzysz słaby wynik, to po prostu szlak cię trafia. Szlak cię trafia. Tu jest dużo tabelek, aczkolwiek to nie jest nic przytłaczającego. Z tyłu mamy efekty terenu. Efekty terenu, właśnie. Teren tutaj w Ardenach oczywiście jest zabójczy. Znaczy się, co zależy, przynajmniej na początku rozgrywki. Zresztą od początku. Dostajemy tutaj dwie mapy pełnej wielkości. Jeszcze zanim nie pojawił się Stalingrad 42, to Ardeny to była gra Marka Simonitcha z tej serii, która miała zajmowała największą przestrzeń, jeśli chodzi o mapę. A teraz muszę to zdjąć. Tu mamy południową strefę. Niemcy zaczynają gdzieś z tej strony. Oczywiście ich celem jest no nie wiem, no, przebicie się przez Mozę najprawdopodobniej i dotarcie do Antwerpii. To jest uwarunkowany historycznie cel, bo skutkuje to odcięciem armii, odcięciem zaopatrzenia dla Brytyjczyków itd., itd. No ale oczywiście w grze, żeby alianci się nie ustawili na Mozie i nie zabunkrowali i gra, żeby nie zamieniła się w jakąś pierwszą wojnę światową, no to dodano dwa tak naprawdę warunki zwycięstwa. Po pierwsze, tutaj mam miasto Liège. Jeżeli ono zostanie zajęte przez Niemców i Niemcy utrzymają je do końca sprawdzenia zwycięstwa, które jest w fazie aliantów, wtedy Niemcy wygrywają. Niemcy wygrywają także, jeżeli mają, i teraz żebym się nie pomylił, 8 albo 6, 6 punktów zwycięstwa na mapie zachodniej, czyli tej powiedzmy górnej, no albo 4, jeżeli przejmują, trzymają 4 punkty zwycięstwa na rzece Mozie bezpośrednio. A więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o teren, no jest dużo lasów. Mimo wszystko dróg jest trochę, więc nie jest to kompletna tragedia. Ale z drugiej strony często jest tak, że wycofujące się jednostki amerykańskie chamsko stoją sobie na przykład w takim lasku i jak wiemy, jednostki generują strefy kontroli, najczęściej do pobliskich heksów. No i jednostki niemieckie zamiast jechać do przodu na front, muszą się dla takiej słabizny zatrzymać. Jeszcze nie daj Boże, będzie jakiś słaby wynik i ta jednostka się tutaj utrzyma, to w ogóle jest tragedia. Jest katastrofa logistyczna, zatrzymuje nam się cały front, posiłki nie przyjeżdżają. Naprawdę to jest tragedia i wtedy się wszystko zatrzymuje tutaj. No i jest bagno. Jest bagno. <clears throat> Niemcy na początku muszą zaatakować potężnie. Jeżeli uda im się wysforować jednostki pancerne, szpice do przodu, na jakieś powiedzmy tereny bardziej przyjazne, tutaj to są tereny raczej katastrofalne, tutaj jest najgorzej. Jeżeli uda im się przenieść na tą zachodnią stronę jednostki pancerne, zaraz wyjmę tą drugą mapę, no to wtedy otwiera mi się trochę lepsza droga i lepsze perspektywy. A, odwrotnie, super. Ok. I wtedy tu przyprawy mam, widzicie? Możecie zgadnąć, że jestem w kuchni, dobra. I wtedy, jeżeli przekroczą to miejsce, no to tutaj już pola naprawdę raj dla jednostek pancernych. Aczkolwiek, żeby osiągnąć to miejsce, Niemcy muszą naprawdę dać siebie wiele i najprawdopodobniej poświęcić też dużo, dużo jednostek i osiągnąć duże straty. Osiągnąć duże straty. Jakby to nie zabrzmiało, nie?
Oczywiście alianci na początku rozgrywki mają mniej jednostek od Niemców, ale jak to bywa, żeby... I historycznie też to jest zresztą uzasadnione oczywiście, alianci w trakcie rozgrywki, im jest później, tym dostawiają sobie więcej jednostek. Jeżeli uda się na przykład aliantom tutaj, Niemcy załóżmy dojeżdżają dotąd, alianci ustawiają się w tym lesie. Jeżeli na przykład jednostka o sile 6 ustawi się w takim lesie, no to jest naprawdę, może nie zagrożenie, ale tak naprawdę mur prawie nie do przebicia dla jednostek niemieckich przez las. Nie dość, że taka jednostka jeszcze ma +1 do siły tutaj. Niemcy nie otrzymują żadnych bonusów od pancerza. Zakładam, że znacie tam jakoś przynajmniej prymitywnie zasady do tej gry. Nie dość, że Niemcy w lesie nie otrzymują przewagi swoich jednostek pancernych. W takim momencie... Oczywiście tu jedna jednostka by raczej nie atakowała, tam kilka się zawsze zbiera i atakuje. No i to jest problem, bo tu jest w ogóle droga zablokowana. Jednostki pancerne bez drogi do lasu wjeżdżać nie mogą, więc mają takie osobne, wytyczone ścieżki, gdzie mogą jechać. To jest ułatwienie dla obrońcy. Obrońca może pozablokowywać te trasy, no i wtedy robi się gorąco. Ale jak już powiedziałem, jeżeli Niemcom na początku uda się wypchnąć Amerykanów, no to może się okazać, że Ardeny to będzie bardzo szybki gwóźdź do trumny dla aliantów. Bo jeżeli wiadomo, Niemcy nabiorą tempa, to potem zatrzymać się ich nie da. Także mamy mapy. <clears throat> Czym się różni? Zresztą tu jeszcze wam pokażę. Prawda, tury. Czym się różni gra Ardenów od Holandii? Tym, że na pewno jest dłuższa. Tak na oko jedna tura w Ardenach jest dwa razy dłuższa od Holandii. To znaczy w Holandii 40 minut na turę, myślę, może 30 starczy, a na Ardeny no godzina przynajmniej, prawda? Dla dwóch stron. Chociaż niektórzy weterani potrafią to zrobić krócej. No ale nie o to też chodzi. Ogólnie mamy kilka scenariuszy w grze. Jak już wspomniałem, atak, kontratak Pattona w turze 12 się zaczyna. 13, przepraszam. Można sobie przedłużyć rozgrywkę, to jest tutaj na 22 kończy się normalna kampania, ale jeżeli chcemy jeszcze dalej grać, obracamy to i kontynuujemy odtąd do 30 tury, czyli tur mamy 30 godzin i gra zrobiona, prawda? Chociaż <laughs> jeżeli, mam takie wrażenie, bo ja nie grałem dotąd, jeżeli Niemcy to trwają do tej tury 30, to na pewno nie w jednym kawałku, bo to najczęściej im dalej w las, tym więcej drzew i jest coraz gorzej. Ale oczywiście są różne sytuacje.
Dosyć niemałostkowe. Dobra, tutaj alianckie, porównajmy sobie. Alianckie posiłki i niemieckie. No zdecydowanie to nie jest złudzenie raczej, bo aliantów widzę jest więcej. Zresztą kiedyś to liczyłem, może nie dwa razy więcej, ale przynajmniej jakieś 3/4 może jest więcej. A więc tak to wygląda. Co jeszcze, żeby porównać sobie Ardeny i Holandię. Na pewno w Ardenach mapa jest trochę większa. W Holandii jest półtorej mapy, no może trochę mniej. W Holandia to na pewno miejsce i mimo wszystko, nawet jeśli mapa jest mniejsza w Holandii, to teren jest znacznie bardziej otwarty niż tutaj w Ardenach. Teraz patrzycie na te pole i mówicie, a przecież tutaj jest dogodny teren dla jednostek pancernych, ale oczywiście powtarzam, żeby jednostki pancerne przybyły tutaj, muszą dużo zapłacić. Jeżeli w ogóle to dotrą. Co jeszcze nam? No, Stalingrad na przykład. Stalingrad to gra jeszcze większa, o jeszcze większej ilości tur, czasami jeszcze bardziej przytłaczająca. Ale myślę, że Stalingrad jest grą najbardziej z tych wszystkich otwartą. Wiadomo, Ukraina i te sprawy, stepy i praktycznie nic innego. Teoretycznie. Tutaj teren może przytłoczyć i to jest takie manewrowanie, prawda, w kółko. Ale oczywiście gra jest znakomita moim zdaniem. Każdy scenariusz, czy każda operacja miała swoje specjalne okoliczności, w których była rozgrywana. No i tyle, no i tak było. Ogólnie Niemcy mają trochę bardziej przeklapane niż alianci. Muszą się bardziej starać. Chociaż jak alianci zrobią parę błędów, to też mądry Niemiec dobrze to wykorzysta i dopnie swego. No i tak, oczywiście gra jest urozmaicona różnymi tam jednostkami spadochronowymi. Znaczy jednym zrzutem spadochronowym w sumie. Jest von der Heydt, pułkownik chyba niemiecki, albo jakiś tam oficer na pewno. Oczywiście jego szansa, że spadnie, to jest 50%, z czego 2 i 3 to jest obracany, prawda? Czyli jest słabszy, ale może tam namieszać trochę Amerykanom w szykach. Nieznacznie, ale jest to jakiś przynajmniej smaczek w grze. Tak samo jest jednostka Skorzenego. No, mistrz Wołoszański mówi, że powinno się to nazwisko wymawiać Skorzeny. Aczkolwiek no nie, większość ludzi chyba mówi Skorceny, prawda? Bo podobno Niemcy z północy nie mogli wymawiać Z, więc mówili RZ, prawda? Znaczy RZ, no, Skorceny zamiast Skorzeny. Ale mniejsza z tym.
No i tak, mamy tu parę urozmaiceń. Jeśli chodzi o lotnictwo, to jest klasyczna gra Marka Simonitcha w tym systemie, czyli większość skupienia, praktycznie całe, na mapie, na jednostkach lądowych i lotnictwo praktycznie służy nam jak artyleria, czyli po prostu dodaje nam lub odejmuje siły w walce. Także nie wiem, czy to jest sobie minus czy plus, ale walk jako takich w powietrzu nie ma. Jest tu zawarta też operacja Bodenplatte, niemiecka powietrzna, jedna z ostatnich, więc też jest to jakaś fajna historyczna otoczka. No okej, czekajcie, która gra mi się najbardziej podoba z tych trzech, które rozgrywaliśmy? Holandia, Ardeny, Stalingrad. Na pewno każda z nich, jeszcze może zrobimy porównanie kiedyś, ale każda z nich na pewno ma swoje zalety i wady. Zaletą Holandii na pewno jest szybkość rozgrywki. Co jeszcze jest zaletą Holandii? No na pewno jak ktoś lubi takie jakieś rzuty spadochronowe, prawda, jakiś oddzielny taki rozproszony front, w jednym miejscu jest pierwsza dywizja, w drugim 101 i tak dalej, one są otaczane przez SS, alianci muszą szybko się przedostawać przez te rzeki, są ataki przez rzekę specjalne i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś lubi takie rzeczy i interesuje się danym tłem historycznym, wtedy to jest gra oczywiście dla niego. Tutaj mamy w Ardenach operację znacznie większą, operację, którą wyprowadzili Niemcy, czyli naprawdę dobrze przygotowaną. Na początku mamy tą pięść pancerną, która naprawdę uderza w te drzwi spróchniałe amerykańskie, złożone z jakichś tam batalionów piechoty. No ale później robi się nerwówka i robi się naprawdę ciężko, gdy przychodzą te wszystkie lasy, bagna, w sumie tu bagien nie ma, ale rzeki i tak dalej, i tak dalej. Amerykanie nam przed nosem wysadzą most, chociaż mieli małe szanse, tak też się zdarza. Więc tak to wygląda, ale w Ardenach na pewno przeprowadzimy dużą operację niemiecką. Za wszelką cenę. Oczywiście Ardeny to nie jest ostatnia ofensywa niemiecka, przynajmniej wielka ofensywa niemiecka. Jedna z ostatnich na zachodzie, owszem. Potem oczywiście był Nordwind, zresztą tutaj też jest Nordwind trochę opisany. Ale potem oczywiście jeszcze była dosyć duża operacja odbicia Budapesztu, przynajmniej próby. Trzy chyba, Konrad, operacja Konrad i potem jeszcze ostatecznie 6 marca 45, jak to się nazywało? Plattensee Offensive, coś takiego. Ale to była bitwa nad jeziorem Balaton, gdzie właśnie dywizje spod Ardenów, Leibstandarte SS i właśnie 12 SS też atakowały Wzdłuż tego jeziora. Celem było osłanianie bodajże ostatnich pól naftowych na Węgrzech. No ale też ta operacja się nie udała. Znaczy się, straty sowieckie oczywiście były niemożliwe, niesamowicie wysokie we wszystkich tych operacjach, ale wyszli z tego obronną ręką ostatecznie. Jeśli chodzi o Stalingrad, porównując już do Ardenów, Stalingrad na pewno gra z największą liczbą jednostek, najbardziej otwarta, najwięcej manewrów, takiej otwartości manewrowania, dowolności możemy się przesunąć jednostkami tu, tu, tam, siam, gdzie chcemy. I tam mamy też prawie największą bitwę w grze, prawda, reprezentowaną. Tutaj Holandia, jak i Ardeny to jest pikuś tak naprawdę w porównaniu do Stalingradu, jeśli chodzi o skalę, bo no, w Stalingradzie ginęły miliony. No, może nie będę mówił, że dziesiątki milionów, bo to było kłamstwo, ale tam 2 miliony na pewno, prawda, zginęło. Prawda, ranni, zaginęli i tak dalej. Tutaj oczywiście tam kilkanaście tysięcy to jest no, nie do porównania. Więc tam też możemy wczuć się w decydentów tych wydarzeń i naprawdę przeprowadzić największą operację w dziejach ludzkości, jeśli chodzi o sprawy militarne. Okej, a więc to były Ardeny, krótko, sprawnie, ale myślę, że na temat na pewno niewyczerpująco. Na pewno, nie wiem, chcielibyście jakiś przykład rozgrywki, na pewno chcielibyście zobaczyć, jak wygląda front i tak dalej, i tak dalej. Ale to może kiedyś. To na razie musi Wam wystarczyć. Dobra, więc to było Łebskie Kasyno i pokazywałem Wam... No właśnie, co Wam pokazywałem? Ardeny 44 Marka Simonitcha. A więc dziękuję za uwagę. To było Łebskie Kasyno i żegnam.